Na tyle dni, na ten jeden dzień, by napisać list, zawsze ten sam skrót. Mikołaju, hej! Byłem grzeczny cały rok, chcę zobaczyć cię. Przywieź hey. mi paczek sto i puszysty śnieg, hey. żebym wierzyć dalej mu, że odwiedzasz mnie. Przywieź mi paczek z tobą, so, podchodzi złóż, Aby każdy miał co chce, ale żadnych rusy. Pierwsza gwiazdka już dawno świeci się. Patrzę w okno tam, tylko sypie śnieg. Słyszę dzwonki sam, reniferów. Przyjechałeś mikołaj, bardzo kocham Cię. Hey. Przywieź mi, patrzęc to so i puszysty śnieg, żebym wierzyć dalej w górze, odwiedzasz mnie. Hey. Przywieź mi, patrzęc to, so, pod go wóz, aby każdy miał co chce, ale żadnych Minie rok, szybko minął dni, a ja siądę, by znów napisać list, znowu ten sam zwrot. Mikołaju, hej! Byłem grzeczny cały rok, chcę zobaczyć dzieł. mi, baczek to i burzy. i love